Hej, witajcie, z tej strony HubPLAY. Zagramy, jak pamiętacie, w FIFA 14 Aston Villą. Zmierzymy się dziś z drużynami Arsena Wengera oraz Jose Mourinho, czyli Arsenalem i Chelsea. No, bardzo mocny harmonogram rozgrywek mamy jak na początek i już przechodzimy do pierwszego meczu właśnie z Arsenalem. Jesteśmy gośćmi, a Arsenal gospodarzami, więc będzie nam bardzo trudno wygrać, bo Arsenal ma atut własnego stadionu. No ale jeśli będzie remis, to ucieszę się, no bo jest to równie wymagający przeciwnik, a tym bardziej jeszcze Chelsea będzie. Nagramy dzisiaj dwa mecze, no i na tym zakończymy odcinek. Dobra, zaczynamy, nie opóźniamy. Ragazzu do N'Zogbi, N'Zogbia do Bertranda, no, nowy nabytek. No i myślę, że się bardzo dobrze spisze. Podolski biegnie, ale szkiwka teraz, a Bertrand odebrał. No, nasz obrońca popisuje się ostatnio bardzo dobrą grą. I myślę, że tak pozostanie. Dobra, Giroud, Santi Cazorla, Santi Cazorla, dribbling, jednak nie udaje się za bardzo. Flamini tam był. Teraz Ramsey próbuje odebrać piłkę. Nie udaje mu się to, ale jednak nieudane podanie N'Zogbi przerywa Kościelny. Giroud, Podolski, Ramsey. Faul, no moim zdaniem niesprawiedliwa decyzja sędziego, bo tutaj chyba faulu nie było. Ramsey dośrodkowywuje i nie ma bramki. Pięknie, teraz Benteke, Benteke, czy zdąży? Czy zdąży? Ich nie zdążył, niestety. Sania, Flamini, Ramsey. Piękna wymiana podań Arsenalu, piękna wymiana podań Arsenalu. Raz przy piłce Podolski. Santi Cazorla biegnie do Giroud. Giroud. Czy będzie podanie prostopadłe? Nie, do Walcotta. Ten jest bardzo szybki, wykorzystuje swoją szybkość. Ale piękne zachowanie naszych obrońców. Lecz teraz brawo Guzan. Brawo. Naprawdę ten bramkarz się spisuje wyśmienicie w naszym zespole. Jak najbardziej mi odpowiada jego gra. Pozostaje się tylko cieszyć. No i myślę, że tak pozostanie. Teraz Agbonlahor do Benteke, no ale on ciągle psuje te akcje, no.
Nie wiem, doradźcie mi, jakiego napastnika dobrego kupić, bo myślę o jego sprzedaniu, bo nie gra mi się nim za dobrze, niestety. No, w pierwszym odcinku myślałem, że to tylko takie chwilowe będzie zamieszanie Benteke. No ale no, teraz chyba wiem, że to nie jest już takie zamieszanie, tylko po prostu no, zła gra nim. Dobra. Kościelny wznawia grę z rzutu wolnego. Teraz do Monreala. Monreal biegnie. Przedziera się przez naszych obrońców do Giroud. Ten nie strzela, ale nadal groźna sytuacja pod naszym polem karnym. Oby jak najdalej to wybić. Teraz do Agbonlahora. On właśnie nim mi się najlepiej gra z tej drużyny. Chociaż i no N'Zogbia mi się też wspaniale gra. Oboje tych zawodników spisuje się świetnie w mojej drużynie. No i zamierzam nimi grać do końca tego sezonu. A po tym sezonie, jak skończymy Aston Villa, no to zamierzam grać jakimś już silniejszym klubem, żebyście mogli się nacieszyć grą takim silniejszym klubem i żebyście wiedzieli, jak się gra tymi silniejszymi zawodnikami. Teraz Benteke, nieudane dośrodkowanie. Jeszcze raz spróbuję, no niestety nie udaje się dośrodkowanie. Giroud do Santi Cazorli. Strasznie widoczny jest Santi Cazorla w tym meczu. No i naprawdę będzie kandydatem do zawodnika meczu. Podolski. Dribbling i ale strzał naprawdę bardzo mocny. Obrońcy go nie przypilnowali. Ja tą piłkę widziałem już naprawdę w bramce, to mi się wydawało, że to jest już gol. Ale dobrze. Już jest druga, już będzie się niedługo zaczynała druga połowa, bo do liczonego czasu do pierwszej połowy mamy 2 minuty. Teraz podanie nieudane, no i jak właśnie słyszycie, jest koniec pierwszej połowy. Zobaczmy. Roni jest zmęczony. Myślę, że wejdzie za niego El Ahmadi. Później wejdzie chyba Tonew za Delfa, bo Delf jest niewidoczny w tym meczu w ogóle. Zaczynamy drugą połowę. Zaczyna Arsenal. I na razie jestem ucieszony, bo jest remis. A z takim gigantem, no to jest nie lada wyzwanie, mówię wam. I teraz do Benteke. Czy się przełamie? Nie przełamał się. <laughs> Niestety Będę zmuszony go sprzedać. I mam na oku jednego dobrego zawodnika, między innymi Luisa Muriela. Bardzo dobra szybkość, dobre ma strzały. Od napastnika tego właśnie wymagam. Nie wymagam od niego główek, bo no, napastnicy zazwyczaj nie mają dobrych główek, z wyjątkiem Ibrahimowicza, bo ten to kosmita normalny, kosmita, bo główki ma dobre, strzały ma dobre. No i tempo mogłoby być lepsze, ale i tak jak na takiego wysokiego zawodnika, no to jest naprawdę wspaniałe. Teraz, a Guzan, brawo, brawo Guzan. Bramkarz, no wyśmienity na razie i oby tak dalej zostało. I na razie nic. Teraz Agbonlahor pięknie przejął. Podał do Benteke, jednak od razu zareagował obrońca Arsenalu. Nie wiem dokładnie, który to, bo nie spojrzałem na wskaźnik. No ale wy pewnie zobaczycie, bo wy będziecie mieli możliwość zobaczenia. Delph do Benteke. Benteke do Agbonlahora. Ten traci piłkę i od razu rozpoczyna się kontratak Arsenalu. Lar przerywa ten atak. N'Zogbia do Benteke. Ten nie przyjmuje piłki. Nie wiem, co się z nim dzieje. Chyba go zmienię w tym meczu. Będzie to już również trzecia zmiana. Dobrze. Podajemy do Guzana. Miałem podać do Guzana, ale dobra. Out jest. Pora na zmiany. Więc tak. Tonew za Delfa. Kozak za Benteke. I za Roniego El Ahmadi. Zmiany wszystkie wykorzystane, nie będzie już więcej zmian w tym meczu. Również zmiana ze strony Chelsea. Wilshere wchodzi za Ramseya. Myślę, że to właśnie Wilshere powinien grać zamiast Ramseya w podstawowym składzie. Teraz piękne przejęcie przez Ragatzu. Ragatzu! Ragatzu, czy zdąży do tej piłki? Zdążył! I nie ma niestety dośrodkowania, bo obrońcy Arsenalu naprawdę są świetni. Kościelny, Sania, Mertesacker i lewy obrońca to chyba Gibbs.
Już jest wrzut z autu ze strony Arsenalu. El Ahmadi dopiero weszedł. Nie dałem mu się nawet rozgrzać. No ale myślę, że nie będzie trzeba tej zmiany żałować. Tonew. Luna próbuje przejąć piłkę. Teraz Giroud. Giroud i... Ależ pudło Santi Cazorli. Mówiłem, że będzie zawodnikiem meczu. No jednak chyba po tym pudle nie będzie zasługiwał na to miano. Walcott. No teraz ostatnie minuty tego meczu. No i coraz groźniejsza akcja Arsenalu. Ragazzu traci piłkę. Flamini. Flamini. Czy będzie coś groźnego z tej akcji? Nie. Chyba nie. Teraz piękne, miało być piękne podanie. Może by nawet na 1-0. Kozak. Kozak. I nie ma bramek. I ależ to spudłował. Kozak. Myślałem, że to będzie już pewny gol. Miałem się już cieszyć. Niestety. Piękna obrona Szczęsnego chyba. O ile się nie mylę. Szczęsny tam jest chyba w podstawowej jedenastce. Tak powinno przynajmniej być. Tonew. On jest szybki, to dobrze, że przerwał szybko akcję. El Ahmadi. El Ahmadi. Dośrodkowanie! Niestety. Ragazzu jest niski, więc on nie zdobędzie raczej w tej serii gola z główki. Koniec meczu. Wreszcie koniec meczu, koniec tego piekła, bo było naprawdę bardzo dużo akcji ze strony Arsenalu. My mieliśmy tylko parę tych akcji. 0-0. Bardzo się cieszę z tego wyniku. Myślałem, że strzelę jakiegoś gola. Niestety. No, Kozak miał świetną sytuację. No ale ją zmarnował. Jeszcze przeczytamy sobie szybko wiadomości. Przełożone spotkanie to z Newcastle i konferencja prasowa. Zawodnik Guzana zmotywujemy do tego, żeby bronił jak najlepiej z Chelsea. Jak widzicie, tutaj pisało Bertrand zagra przeciwko swojemu klubowi. Tak, bo on dopiero przeszedł do nas z Chelsea. Chelsea go sprzedała i gramy znowu na wyjeździe. I jeszcze zachwyciłem się grą Kozaka i dam zagrać Kozakowi zamiast Benteke, bo mi się nim nie za dobrze gra. Wejdzie w drugiej połowie. No a teraz zobaczymy, jak sobie Kozak poradzi.
Zaczynamy. I już nasza piłka. Ragatzu. Ragatzu. Ma dużo okazji, jest bardzo szybki, powinien strzelać dużo goli, jednak nie wychodzi mu to. Juan Mata. Juan Mata. I od razu podanie do Demby Ba. Demba Ba. I czy będzie już pierwszy gol? Oby nie. Brawo, brawo Okore chyba. Teraz do Kozaka. Kozak, Kozak. Będzie samotny dribbling. Uderzenie. Mało brakowało. Z tego co widzę, to Schwarzer jest na bramce, więc może mu będzie łatwo strzelić. Dobra, rozpoczyna właśnie Schwarzer, nie myliłem się. Poznaję to po łysince na jego głowie i no, nieudane podanie do Demby Ba. Nie dobiegł do tej piłki, więc zaczynamy. Guzan zaczyna. Podanie. Piękne mogło być przepiękne podanie i mogło być również na 1-0 podanie. Dobra. Rozpoczyna John Obi Mikel z autu. Naprawdę on ostatnio jest w bardzo świetnej formie. No i jest nawet niedrogi. No ale teraz De Bruyne, De Bruyne i 1-0 niestety. Kevin De Bruyne. 1-0. Dobra, nie ma się nad czym martwić, to dopiero jest 15 minuta. Szkoda, że tak szybko tracimy gola, ale myślę, że szybko zdobędziemy dla naszej drużyny gola. No i myślę, że remis też nie będzie zły, ale jednak chcę się pokusić o pierwszą wygraną. Czy będzie ona w dzisiejszym meczu z Chelsea? Nie wiem. Zdążymy może jeszcze zagrać mecz z Liverpoolem na pocieszenie. Schürrle. Schürrle! Było bardzo groźnie. Terry wybija piłkę. Nie udało się nic zrobić. Ramirez. Juan Mata.